Bardzo się cieszę, że mogę się z Wami podzielić czymś, co pozytywnie zmieniło moje życie. Jestem przekonana, że również dla Was może to być przełomowa chwila. Wiem, że macie wiele pytań. Dziś w tej prezentacji zaczniemy od odpowiedzi na trzy podstawowe. Po pierwsze, Forever Living Products. Kim jesteśmy? Co dokładnie robimy? I wreszcie, jak to robimy? Jak Forever pomaga tysiącom ludzi w Polsce i milionom na świecie wyglądać lepiej, czuć się lepiej, zarabiać na życie? Zacznijmy od tego ostatniego pytania. Masz pewnie pytania na temat marketingu sieciowego. Aby zrozumieć, jak działa marketing sieciowy, zwany też marketingiem wielopoziomowym, multilevel marketingiem lub M L M, najpierw trzeba zrozumieć, jak działa tradycyjny model sprzedaży detalicznej. Weźmy dla przykładu produkty odżywcze. Tradycyjny model detaliczny powstał w Anglii podczas rewolucji przemysłowej. Przez ponad trzysta lat proces ten niewiele się zmienił. Zaczyna się od hodowcy, który wysyła swoje zbiory do wytwórcy. Wytwórca produkuje towar i sprzedaje go hurtownikowi. Hurtownik dystrybuuje towar do wielu różnych sklepów detalicznych, które następnie sprzedają go klientowi. Na każdym etapie tego procesu pojawiają się koszty i czerpane są zyski. W tej tradycyjnej ścieżce detalicznej niekoniecznie jest coś złego. Jednak to, co robi Forever, jest o wiele prostsze. Forever uprawia aloes oraz wytwarza i dystrybuuje najwyższej jakości produkty aloesowe. Dystrybuuje je za pośrednictwem Ciebie i mnie, Forever Business Owners, przedsiębiorców Forever. Zyski, które tradycyjnie trafiałyby do pośredników, teraz trafiają do nas. Forever Business Owners mają dwa źródła dochodów. Mamy klientów, którzy po prostu uwielbiają nasze produkty. I mamy członków zespołu, którzy tak jak my chcą budować swój biznes Forever. Szansa Forever jest jak rosnące drzewo. Dodając nowych członków zespołu, dodajesz nowe gałęzie. Te nowe gałęzie rozwijają swoje własne gałęzie. Przy wytrwałym wysiłku, z czasem z twojego jednego pnia wyrośnie potężne drzewo, twój biznes Forever. Jakie są korzyści prowadzenia własnego biznesu Forever? Po pierwsze, to ty decydujesz, kiedy i jak dużo chcesz pracować. Dla dziewięćdziesięciu procent osób jest to na początku zajęcie dodatkowe, wykonywane w wolnym czasie. Dalej, możesz stać się lepszą osobą, swoim najlepszym wydaniem. Forever Business Owners pracują ze swoimi znajomymi i kolegami, z tymi, których sam wybierasz do pracy. I wreszcie, ty decydujesz, ile chcesz zarabiać. Masz produkty, wsparcie i potrzebny ci system. Korzystasz ze sprawdzonego systemu sukcesu, zarówno lokalnie, jak i globalnie.
Marketing sieciowy to efektywny model biznesowy, który wykorzystuje siłę osobistych rekomendacji do sprzedaży produktów. Firmy, które korzystają z tego modelu sprzedaży i dystrybucji, rocznie obracają produktami wartymi miliardy dolarów. Przyjrzyjmy się powodom, dla których powinieneś wybrać akurat Forever do budowania swojego biznesu M L M. Forever Living Products zostało założone w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Firmę założył człowiek o niezwykłej wizji, Rex Maughan. Wizją tą było wspieranie zdrowia i dobrego samopoczucia milionów ludzi w naturalny sposób za pomocą cudownej rośliny, aloe vera, i stworzenie firmy, która dałaby zwykłym ludziom szansę na prowadzenie niezwykłego życia. Nie dokonał tego sam. Był na tyle mądry, by zbudować utalentowany zespół złożony z najbystrzejszych, najbardziej utalentowanych ludzi, pracujących zarówno w światowej siedzibie głównej w Scottsdale w Arizonie, jak i w biurach krajowych na całym świecie. Następna generacja liderów ma przed sobą jeszcze jaśniejszą przyszłość. Jesteśmy największą na świecie firmą aloesową. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku niewiele osób słyszało o aloesie. Nie było wtedy stabilnego, solidnego sposobu na dostarczanie aloesu na rynek. Forever zrewolucjonizowało branżę poprzez opatentowany proces stabilizacji, dzięki któremu aloes można przechowywać i rozsyłać, udostępniając go na całym świecie. Choć Forever zaczęło się od jednego kraju, Stanów Zjednoczonych, obecnie prowadzimy z sukcesem działalność w ponad stu pięćdziesięciu pięciu krajach. Działamy na każdym kontynencie. Jesteśmy prawdziwie globalnym przedsiębiorstwem. Forever ma długą historię finansowej stabilności. Jesteśmy właścicielami większości naszych biur, wszystkich naszych plantacji, fabryk i centrów dystrybucji. Forever cieszy się stabilnym rozwojem od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, bez zaciągania żadnych znaczących długów. Gdy podczas ostatnich globalnych finansowych trudności wiele firm upadało, Forever pozostało silne i niezależne. Forever to coś więcej niż firma odnosząca finansowe sukcesy. Forever stoi za fundacją charytatywną Forever Giving, która pomogła tysiącom ludzi na całym świecie, dostarczając środki do nauki, wspierając ofiary kataklizmów, pomagając niepełnosprawnym i angażując się w wiele innych wartościowych inicjatyw. Forever Giving zawsze szuka sposobów na robienie dla innych tego, czego oni sami nie mogą dla siebie zrobić. Jednak nie tylko firma troszczy się o innych. Sami Forever Business Owners również wywierają pozytywny wpływ na całym świecie.
I help in running a school. These children are from very unprivileged sections of the society. There are about twenty thousand people living in a small area. And these children are really helpless. Their parents hardly have anything, so they cannot support their children in any way.
I want to basically help the children so that they can come up in life. I think like children want food and education, adults need security of health and wealth in life. Through Forever Business, I am very happy that I am able to help these people through education, food, and whichever way I can. And I am really glad that I choose Forever. I am proud of it. It has changed my life completely, and I am able to help these people to do better and go to a higher place in life. I am Sunil Gupta. I believe in the power of education, the power of love. I believe in the power of Forever. I am a Sapphire manager and I am Forever.
Sunil jest jednym z tysięcy Forever Business Owners na świecie, który daje coś od siebie. Swój czas, swoje pieniądze, swoją pasję pomagania innym, wspierając ich żywnością, odzieżą, szkołami, bibliotekami. Długo by wymieniać. Wspaniali ludzie, którzy robią wspaniałe rzeczy. Forever jest również odpowiedzialne ekologicznie. Jesteśmy certyfikowani przez Międzynarodową Radę Naukową do spraw aloesu za bezpieczne i naturalne uprawy, przetwarzanie oraz procesy wytwórcze. Zgodnie z wymogami europejskimi nasze produkty pielęgnacyjne ani ich składniki nie są testowane na zwierzętach. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku były momenty boomu, ale trafiały się jej wyboje. Forever przetrwało i prosperuje, z roku na rok rosnąc w siłę. Forever jest stabilnym, bezpiecznym miejscem, by budować swój biznes. Dalej, co takiego robimy w Forever, aby osiągnąć taki rozwój i stabilność? Nie tylko uprawiamy swoje własne aloe vera. Jesteśmy właścicielami gruntów, sprzętu nawadniającego, ciągników i ciężarówek. Mamy plantacje w Teksasie i Republice Dominikany, tysiące akrów aloe vera, jak daleko sięgnąć wzrokiem. Posiadamy i kontrolujemy również przetwarzanie i produkcję naszych wyrobów. Robimy to, aby mieć pewność, że dostawy najwyższej jakości aloe vera będą stałe.
Big up, big up.
Posiadamy również własne pracownie badań i rozwoju. Nasi naukowcy są certyfikowani w najnowszych technologiach i metodach. Nikt nie przykłada większej wagi do jakości niż Forever.
I am Jim Bogus, Manufacturing Manager for Aloe Vera America. I am responsible for the compounding or blending of the products as well as the packaging. We worked together with engineering companies to design this custom packaging and blending equipment, and it was a five and a half to six million dollar investment. Forever Living Products is willing to make such a sizable investment because they want to be here for the next thirty years. They want to be here for the next hundred years, making the highest quality, safest, most efficient product possible. Our distributors can be confident that we have the highest state-of-the-art equipment for their products. F L P is going to redefine the industry. As a matter of fact, we're doing it now. We're always moving forward, so we're succeeding.
Nasze laboratoria i zakłady wytwórcze są ultranowoczesne. Większości firm marketingu sieciowego nie stać na posiadanie takich zasobów. Ich produkty są więc dla nich wytwarzane przez zewnętrznych podwykonawców. Forever jest inne. Kontrolujemy nasze produkty od upraw aż po dostawę do ciebie. Tę różnicę czuć. Tej różnicy możesz zaufać. Przyjrzyjmy się teraz niektórym ze znaczących rynków, na jakich Forever zdecydowało się konkurować na całym świecie.
Wytwarzamy niesamowite produkty pielęgnacyjne, których każdy używa na co dzień. Pasta do zębów, mydła, emulsje, kremy i pełna linia kosmetyki kolorowej. To ogromna szansa dla Forever Business Owners. Przewiduje się, że globalny rynek produktów do kontroli wagi będzie w dwa tysiące piętnastym roku wart pięćset osiemdziesiąt sześć miliardów dolarów. Forever ma znakomite produkty, by pomagać ludziom w zachowaniu harmonijnej sylwetki. Nasze zestawy C dziewięć oraz Fit jeden i dwa zawierają odpowiednio dobrane produkty oraz instrukcje co do odżywiania i ćwiczeń. Zacznijmy od Clean dziewięć. Clean dziewięć pomoże Ci wyglądać i czuć się lepiej już w dziewięć dni. Wśród korzyści, jakie przynosi Clean dziewięć, jest eliminacja z organizmu toksyn, które mogą blokować prawidłowe wchłanianie substancji odżywczych z pożywienia. Program ten nauczy Cię, jak zmienić złe nawyki żywieniowe dla lepszego wyglądu i większej energii. Jest to jeden z najefektywniejszych produktów do budowania biznesu i stanowi świetny sposób na zapoznawanie innych z produktami i szansą Forever. Forever oferuje również szeroką gamę suplementów diety, od witamin do codziennego stosowania do konkretnych suplementów wspierających określone potrzeby odżywcze. Vital pięć to właściwy wybór dla każdego, kto szuka najwyższej jakości programu odżywczego, który wesprze jego codzienne zdrowie po ukończeniu Clean dziewięć. Skompletowany z pięciu kluczowych produktów Forever, Vital pięć pomaga wspierać wiele układów organizmu, a jednocześnie kładzie solidny fundament pod zaawansowane odżywianie. Vital pięć to podstawowe odżywianie, potrzebne każdej osobie na co dzień, które może być wzbogacone przez inne produkty Forever, odpowiadające Twoim konkretnym potrzebom. Vital pięć jest dla każdego. Wybierz swoją ścieżkę sukcesu. Pierwsza ścieżka to używanie produktów i dzielenie się nimi z innymi. Mówiąc najprościej, jest to biznes detaliczny. Druga opcja jest taka, że zaczynasz budować mały zespół ludzi takich jak ty, którzy poszukują w życiu czegoś ekstra. Są to ludzie, którzy używają produktów i dzielą się nimi oraz znajdują innych, którzy będą robić to samo. Wreszcie, w miarę jak w twoim zespole przybywa osób, które zaczynają budować duże zespoły, zaczynasz prawdziwie rozwijać biznes, pomagając innym zrobić to samo, czego ty dokonałeś. Przyjrzyjmy się każdej z tych ścieżek bardziej szczegółowo. Po pierwsze, twój biznes zaczyna się od tego, że zdobywasz osobiste doświadczenia i polecasz produkty innym. Innymi słowy, rozwijasz biznes detaliczny. dziewięćdziesiąt procent z nas nie jest sprzedawcami. Po prostu używamy produktów i polecamy je innym. Wielu Forever Business Owners nigdy nie miało więcej niż piętnastu do dwudziestu klientów. Zwykle przy tego rodzaju biznesie możesz zarabiać między dziewięćset a tysiąc dwieście złotych miesięcznie. Może nie wystarczy to na ratę kredytu hipotecznego, ale zdecydowanie ulży domowemu budżetowi. Kolejny etap to budowa małego zespołu. W miarę jak będziesz polecać produkty innym, przekonasz się, że niektórzy z Twoich klientów mają taką samą motywację jak Ty.
Budując mały zespół piętnastu do dwudziestu pięciu osób, z których każda będzie miała własnych klientów i będzie budować swoje własne zespoły, możesz oczekiwać zarobków między tysiąc dziewięćset a dwa i pół tysiąca złotych miesięcznie. Większości z nas kwota ta wystarczy na pokrycie raty spłaty hipoteki i znacząco wpłynie na miesięczny budżet. Wreszcie możesz zbudować duży zespół. Zapoznawanie z szansą Forever innych ludzi, którzy będą robili to samo i tak cały czas. Twoje wytrwałe wysiłki z czasem przyniosą niezwykłe wyniki, które zmieniają życie. Na tym etapie zaczynają się dziać naprawdę ekscytujące rzeczy. Nie tylko zarabiasz poważne pieniądze, ale kwalifikujesz się do różnych dodatkowych premii i programów promocyjnych, takich jak Chairman's Bonus, doroczna globalna premia za wyniki, jako dodatek do regularnych miesięcznych wypłat. W ubiegłym roku osoba o najlepszych wynikach wypracowała czek na kwotę jeden przecinek trzy miliona dolarów. Forever wypłaca duże sumy setkom ludzi, takich jak ty czy ja. W samym dwa tysiące czternastym roku było to dwadzieścia dwa miliony dolarów. Trafiają one do ludzi, którzy utrzymują aktywność i nie przestają robić tego, co działa. A tak się składa, że ci, którzy uzyskują najlepsze wyniki, to również ci, którzy najlepiej się bawią, robiąc to, co robią. Innym popularnym programem promocyjnym jest program motywacyjny, nazywany również Forever to Drive. Możesz zarabiać dodatkowo do dziewięciu tysięcy sześciuset dolarów rocznie, do wykorzystania jak chcesz. Większość przeznacza tę kwotę na kupno wymarzonego samochodu. Ten program pracuje też na Twoją korzyść. Przypomina członkom Twojego zespołu, co mogą osiągnąć, jeżeli będą ciężko pracować. Inny świetny program promocyjny to globalne podróże. Są dwa wyjazdy rocznie, dostępne dla każdego, kto spełni wymogi programu. W zeszłym roku był Londyn i jezioro Tahoe w Kalifornii. W tym roku Singapur i Cancun. A za rok? Kto wie? Wszystkie koszty są opłacone, włącznie z kieszonkowym. Do tych miejsc pojadą tysiące Forever Business Owners. Możesz być wśród nich. Są jeszcze inne korzyści bycia częścią Forever. Możesz żyć niezależnym stylem życia, a jednocześnie nie przejmować się tym wszystkim, czym muszą się martwić osoby prowadzące tradycyjne własne firmy. Możesz zapisać swoje dochody w testamencie komukolwiek tylko chcesz. Duży rosnący biznes Forever z setkami czy wręcz tysiącami członków zespołu stanowi comiesięczne źródło dochodów, które są generowane bez przerwy każdego dnia. Brzmi zbyt pięknie, żeby było prawdziwe? Nie obiecujemy szybkiego bogactwa. Trzeba ciężko pracować. Bez wątpienia Forever Business Owners, którzy odnieśli sukces, pracowali długo i ciężko. Trzeba mieć wielkie marzenia. Trzeba mieć pozytywne nastawienie. Uczyć się od osób dookoła ciebie. To biznes społecznościowy. Bądź śmiały, wielu powie nie, tylko nieliczni powiedzą tak. Nie zniechęcaj się.
Ciesz się produktami i polecaj je innym. Jeżeli jesteś wytrwały, z czasem odniesiesz sukces. Są takie chwile w życiu każdego z nas, które mogą zmienić nas na zawsze. Dla mnie jedną z takich chwil było wysłuchanie prezentacji takiej jak ta i podjęcie decyzji, że spróbuję. Cieszę się, że to zrobiłam, ponieważ Forever naprawdę zmieniło moje życie. Kiedy składałam pierwsze zamówienie, wciąż miałam wiele pytań, ale jedno wiedziałam. Chciałam od życia czegoś więcej. Chciałam zmiany. Możesz zmienić swoje życie i nie musisz robić tego sam. Miliony ludzi na całym świecie zmieniły swoje życie, stając się częścią rodziny Forever. Ktoś mądry powiedział kiedyś, że decyzje determinują przeznaczenie. Masz teraz szansę podjąć decyzję, która może zdeterminować twoje przeznaczenie i przeznaczenie tych, których kochasz. Możesz zdecydować się zacząć. Aby zacząć, zamów swoje pierwsze produkty i doświadcz ich działania. Możesz też zacząć poznawać lepiej Forever, aby uzyskać odpowiedzi na swoje pytania i dowiedzieć się czegoś więcej o tym, jak zmienić swoje życie poprzez budowę biznesu Forever. Dziękuję, że mnie wysłuchałeś. Głęboko wierzę, że może to być dla ciebie początek wielkiej zmiany na lepsze.